Witamy na kanale BajkoMix. Zapraszamy do słuchania bajek, opowiadań i słuchowisk dla dzieci.
Cześć kochani! Dzisiaj opowiem wam historię o chłopcu imieniem Jaś i niezwykłej bitwie, która rozegrała się na jego własnych rączkach. Jesteście ciekawi? No to zaczynamy. Pewnego słonecznego popołudnia, po super zabawie w piaskownicy, Jaś z radosnym okrzykiem wpadł do domu. Jego rączki były całe w piasku, ziemi i kurzu. Wyglądały jak małe mapy pełne brudnych ścieżek. Na stole leżała jego ulubiona pachnąca bułeczka z dżemem truskawkowym. Jaś, nie myśląc długo, wyciągnął po nią swoje brudne paluszki. Ale uwaga! W tym samym momencie na jego dłoniach rozpoczęła się prawdziwa inwazja. Nie widzieliście tego? To dlatego, że armia, która tam mieszkała, była zupełnie niewidzialna. To były małe niewidki, mikroskopijne, okrągłe stworki, które my dorośli nazywamy zarazkami. Uwielbiały brud i kurz, a ich największym marzeniem było dostać się do brzuszka Jasia. Na czele tej armii stał groźny wódz Brudasek. Miał chrapliwy głos i bardzo złowieszczy plan. Zebrał swoje wojsko i krzyknął: „Do boju, moje niewidki, cel bułeczka! Atakujemy jedzenie! Jeśli dostaniemy się do brzucha Jasia, to mamy go w garści. Będzie go bolał brzuszek, dostanie gorączki i nici z jutrzejszego przedszkola. Zostanie w łóżku, a my będziemy mieli imprezę." Jeden z mniejszych niewidków zapiszczał z radości. Hurra! Wskakujemy na bułeczkę! Pycha! Cała armia ruszyła w stronę pysznego wypieku, gotowa do skoku. Wydawało się, że nic ich nie powstrzyma. Na szczęście w pobliskiej łazience czuwała nasza tajna bohaterka. Była nią piankowa mydlanka, mydło w płynie o cudownym zapachu truskawek. Była silna, odważna i zawsze gotowa do akcji, aby chronić dzieci przed takimi złoczyńcami jak wódz Brudasek. Gdy Jaś już prawie dotykał bułeczki, z kuchni dobiegł go głos mamy. Jasiu, stop! Pamiętasz o naszej misji? Misja czyste ręce! Szybciutko do łazienki, myjemy rączki! Jaś westchnął głośno. Ojej, znowu? Pomyślał. Ale wiedział, że mama ma rację, więc posłusznie poczłapał do łazienki. Wódz Brudasek na dłoni Jasia zadrżał. Jaka misja? Co to za plany? Mruknął zaniepokojony. Gdy Jaś stanął przed umywalką, piankowa mydlanka wiedziała, że nadeszła jej chwila. Zebrała swoje najlepsze oddziały, miliony małych, lśniących bąbelków. Były gotowe do walki. Jaś odkręcił wodę, a ciepły strumień zaczął opadać na jego dłonie. Potem nacisnął pompkę, a piankowa mydlanka z radosnym plusk wyskoczyła prosto na jego skórę. Startujemy! Zawołała mydlanka donośnym, mydlanym głosem. Bąbelki do ataku, formacja szorowanie, celujemy pod paznokcie, wślizgujemy się między palce i nie zapominajcie o kciukach. Tam lubią się chować najwięksi maruderzy.
Jaś zaczął energicznie pocierać dłoń o dłoń, a na jego rączkach rozpętało się prawdziwe pandemonium. Małe niewidki wpadły w totalną panikę. Piana otoczyła je ze wszystkich stron, tworząc śliską pułapkę. Wódz Brudasek krzyczał w niebogłosy. O nie, to płynny atak, to zasadzka, tracimy grunt pod nogami, ta piana nas oblepia, nie mogę się ruszyć. Jeden z jego żołnierzy piszczał. A, nie lubimy wody, nie lubimy mydła. Piankowa mydlanka i jej bąbelkowa armia nie dawały za wygraną. Szorowały dzielnie przez całe dwadzieścia sekund. Wiecie, ile to jest? Spróbujcie kiedyś. Jaś śpiewał w myślach, a mydło robiło swoje. Każdy, nawet najmniejszy zakamarek jego dłoni został dokładnie wyszorowany. Gdy piosenka dobiegła końca, Jaś podstawił ręce pod strumień czystej wody. I wtedy stało się coś wspaniałego. Potężna fala zmyła całą pianę, a razem z nią wodza Brudaska i całą jego armię małych niewidków. Z głośnym ból, ból, ból zostali spłukani prosto do kanalizacji, gdzie ich przygoda dobiegła końca. Pa, pa, zarazki. Błyszczały czystością, były gładkie, a do tego pachniały słodkimi, letnimi truskawkami. Jaś popatrzył na nie z dumą, wytarł je w miękki, czysty ręcznik i z uśmiechem na twarzy wrócił do kuchni. W końcu mógł zjeść swoją ukochaną bułeczkę z dżemem. Była pyszna, a co najważniejsze, bezpieczna. Dzięki dzielnej piankowej mydlance i misji Czyste Ręce brzuszek Jasia był uratowany, a on sam mógł następnego dnia bez obaw pójść do przedszkola i bawić się ze swoimi przyjaciółmi. I tak kończy się nasza historia. Pamiętajcie, drodzy przyjaciele, że na waszych rączkach też mogą czaić się tacy mali intruzi jak małe niewidki. Ale wy już wiecie, co robić. Wystarczy woda, mydło i piosenka, żeby zostać bohaterem i obronić się przed bólem brzuszka. Myjcie rączki po zabawie, przed jedzeniem i po powrocie do domu, a zawsze będziecie zdrowi i weseli. Dziękuję, że wysłuchaliście tej opowieści. Jeśli wam się podobała, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych fantastycznych przygód. Do zobaczenia.